Siemanko, cześć, witam. Szósta, ostatnia zapowiedź zimowej aktualizacji 2024 jest już na tibia.com. Na Tibiopedii chyba jeszcze nie ma, ale to kwestia czasu. Linki będą w opisie. Do wszystkich wcześniejszych zapowiedzi też linki w opisie. No i ostatnia zapowiedź. Dziękuję bardzo za wszystkie łapki w górę pod odcinkami. Piąty odcinek z tych wszystkich zapowiedzi, no to zbliża się do 900, ale czwarty przebił tysiaka. To jest super ekstra wynik. Mam nadzieję, że ten materiał też te łapeczki zbierze, bo jest ostatnia zapowiedź całkiem, całkiem zacna. No i już do niej przejdźmy. W zimowej aktualizacji zostanie przebudowany system charmów. Zacznijmy sobie od tego, że mamy trzy zupełnie nowe charmy. Pierwszy z nich właśnie widzicie na ekranie, jest to Savage Blow. Jeżeli coś źle czytam, to sorry. Jest to ofensywny charm, który daje dodatkowe obrażenia do ataków krytycznych, czyli jak przykładowo mamy Sanguinka ubranego z Imbuingiem, który ma bazowo plus 12 crit extra damage i łącznie w statach to się sumuje do 62, no to taki charmik daje nam dodatkowe 30 i mamy 92 dodatkowych obrażeń krytycznych. Całkiem zacnie. I od razu tutaj powiem, że nie patrzcie na tutaj rzeczy typu upgrade i tak dalej. Wszystko po kolei będzie, spokojnie, spokojnie. Drugim nowym charmem jest Fatal Hold, pasywny charm, który daje szansę na to, że potwór nie ucieknie z powodu niskiego życia przez 30 sekund. I tu w sumie nie ma co za dużo gadać. Moim zdaniem ten charmik jest taki trochę na siłę, to nie jest aż takie dobre jak ten krycik, ale może komuś się przyda, chociaż na wyższych poziomach jak te potworki dobijamy, to one nie zdążą za bardzo uciec, zanim je dobijemy, albo jeżeli już uciekną, no to na spokojnie je dobijemy, ale wiadomo, może Cipsoft ma plan, żeby tutaj nam zaoszczędzić czas, żeby nie ganiać za czymś, jak już nie będzie co dać na tego charma, to damy akurat to. Zobaczymy. Może to będzie jakoś tam przydatne, ale na teraz nie wydaje się. Trzecim nowym charmem jest Void Inversion. Jest to pasywny charm, który daje nam szansę na otrzymanie many zamiast otrzymania ataku z mana draina, czyli zamiast zabrania nam przez potwora many, otrzymamy tą manę, jak na przykład od Grimlicha, Vexa, Demona. Takie potworki na przykład biją z tego mana draina. I to jest też charmik na plus, tak samo jak ten z dodatkowym krytem na damage. Ten Fatal Hold jedynie taki set. Ale z tych trzech, no to dwa mocno, mocno na plus moim zdaniem. Cipsoft przedstawił nam tutaj te charmy w takiej pierwszej wersji, podał jakieś statystyki, ale nie podaje ich, ponieważ to się jeszcze wszystko może zmienić, będziemy mieć dopiero test serwer, Więc nie ma co tutaj patrzeć na to, jakie te staty dokładnie są, tylko jakie jest założenie tych charmów. To wydaje mi się jest ważniejsze. Idąc dalej, każdy charm będziemy mogli ulepszyć z poziomu pierwszego do trzeciego. Odblokowanie każdego charma będzie kosztowało nas charm pointy, czyli tak jak jest teraz, wydajemy charm pointy, tak będziemy je wydawać. Planowany drugi poziom charma według tego nowego systemu to statystyki i koszt charm pointów aktualne sprzed update'u. Teraz bardzo ważna sprawa. Pierwszy reset charm pointów po aktualizacji będzie darmowy, czyli wszystkich punktów będziemy mogli sobie na nowo przepisać te punkty na charmy, które chcemy. Potem ten koszt będzie wynosił 5K razy nasz level. W moim przypadku, jak mam 1251, będzie to niespełna 6,3 kk. Czyli tak, będzie można sobie wszystko zresetować. Jak kupiliście jakiegoś guta, którego nie chcecie, albo cleansa, którego nie chcecie, no to będziecie mogli zresetować za friko. Pierwszy taki resecik i rozdajecie sobie wszystko, gdzie chcecie. Koszt usunięcia pojedynczego charma pozostaje bez zmian, czyli 100 GP razy nasz level. W moim przypadku, jak mam ten 1251, to jest to 125K, czyli tutaj bez zmian. W encyklopedii będziemy mieć dokładne informacje statystyk charmów. Przed aktualizacją wiadomo, nie mamy tych informacji, statystyk, procentów. Po aktualizacji wszystko będzie podane. Przejdźmy sobie do przykładu. Cipsoft dał nam Enflame'a, mamy tutaj jego poziomy i koszta, jakie nas czekają. Pierwszy poziom, 5% szansy na zadanie 5% obrażeń od Fire'a plus minus ewentualne wrażliwości i odporności. Drugi poziom aktualny, czyli sprzed aktualizacji, 10% szansy na zadanie 5% obrażeń od Fire'a plus minus ewentualne wrażliwości i odporności. I trzeci poziom, uwaga, 11% szansy na zadanie 5% od Fire'a plus minus ewentualne wrażliwości i odporności, czyli mamy trzeci poziom, który daje nam tylko i wyłącznie 1%. Wiadomo, test serwer, to się jeszcze może zmienić, bo wygląda to trochę tak śmiesznie, patrząc na to, że trzeci poziom daje nam zawrotne 1% szansy. A co do kosztów, właśnie, bo to też jest dalsza część śmiechów. Aktualna cena to jest 1000 charm pointów, tyle musimy wydać, żeby tego Enflame'a mieć przed aktualizacją. Pierwszy poziom będzie kosztował 600 punktów, upgrade na drugi poziom 400, czyli łącznie jest to 1000, skleja nam się to, koszta pozostają te same. Ale trzeci poziom to już jest dwukrotność tego łącznego pierwszego i drugiego poziomu. Nie wiem właśnie, czy to będzie taka zależność, że dwukrotnością łącznej wartości pierwszego i drugiego poziomu będzie to kosztowało dla wszystkich, czy to będzie umowne 2K na każdy trzeci poziom. Tego nie zostało to powiedziane, ale moim zdaniem to będzie dwukrotność tej łącznej wartości pierwszego i drugiego poziomu. W przypadku Enflame'a będzie to 2000. Wydajemy 2000 punktów, żeby dostać 1% szansy więcej. No, pewnie się ktoś znajdzie, kto to kupi, ale no ciężki, ciężki temat i nie wygląda to zachęcająco, ale jakiś tam upgrade jest, tak? No, zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Od zimowej aktualizacji będziemy mogli przypisywać na danego moba zarówno charm ofensywny lub defensywny i pasywny. Przejdźmy sobie do tego podziału charmów. Defensywne charmy: Adrenalina Burst, Cleanse, Dodge, Numb, Parry, Vampire Embrace, Void's Call. Ofensywne: Cripple, Curse, Divine Wrath, Enflame, Freeze, Low Blow, Poison, Wound, Zap i Savage Blow. Passive Charms, pasywne Bless, Gut, Scavenge, Fatal Hold i Void Inversion. No i tutaj właśnie już są pierwsze niefajne rzeczy, bo jak ktoś już miał w głowie super plany, że sobie ustawi Freeza plus Void Calla, no to niestety nie będzie mógł tak zrobić, no bo Void Call jest defensywny, a Freeze jest ofensywny, a można jedno z tej dwójki, jedno z dwójki defensywne albo ofensywne i do tego można sobie dodać pasywny charm, czyli połączenie Freeze, Void Call nie za bardzo, ale Freeze i Void Inversion, no to już jak najbardziej. I na przykład taki Savage Blow plus Void Inversion też jak najbardziej. Będzie można to tak łączyć, ale takie fajne połączenia z Vampire Embrace plus ofensywny albo Void Call plus ofensywny, coś takiego by się przydało, ale niestety nie ma takiej możliwości. Szkoda, że tego tak nie zrobili, jak pewnie większość osób myślało. Cipsoft nie byłby Cipsoftem, gdyby nam tam lekko skrzydeł nie przyciął, chociaż to nie jest aż tak znaczące. I dlatego charmy Curse, Divine Wrath, Enflame, Freeze, Poison, Wound i Zap mogą zadawać maksymalne obrażenia równe dwuipółkrotności poziomu postaci. I już tłumaczę. 500 level atakujący moba, który ma 30k HP, aktywuje się na nim charm ofensywny, zadający damage i on zadaje bazowo 1500 damage'a. Bo taka jest równowartość 5%, ale przez ten przelicznik zadawany damage jest w wysokości tylko aż, to już zależy, jak na to patrzymy, 1250, czyli to już nie jest te 5% przez ten przelicznik znowu właśnie.
O którym mówiłem przed chwilą. To nie jest aż tak znaczące, tylko to jest dla tych mniejszych poziomów, mniejszych, no, zależy, jak na to patrzymy, tak, że nie zadamy tego maksymalnego damage'u, ale jak już mamy wyższy poziom, to nas to za bardzo nie dotyczy, bo już ta wielokrotność naszego poziomu jest taka, że te 5% na spokojnie się tam mieści i ten damage sobie zadamy. Dla przykładu, żeby zadać pełne obrażenia w tego potwora, który ma 30 HP, musimy mieć 600 level. Charm Scavenge po aktualizacji na poziomie drugim zwiększa o 100% szansę na skin lub dusta z moba. Te 100% jest przeliczane przez podstawowy procent szansy na skin dusta moba, więc to nie jest tak, że każde nasze skinowanie, dustowanie kończy się sukcesem, tylko jest to tam jakoś przeliczane, nie chcę się w to zagłębiać, bo umówmy się, Scavenge nie jest jakimś super wykorzystywanym charmem i nie ma co się w to zagłębiać. Jest szansa większa, ale to nie jest 100% na każde skinowanie, dustowanie. Charm Good po aktualizacji na poziomie drugim daje 10% na dodatkowe creature produkty z danego moba zamiast 20. Aktualnie właśnie przed aktualizacją jest to 20%. Po aktualizacji drugi poziom daje 10, no i możemy zgadnąć, że 20% będzie na poziomie trzecim. Ciekawe, kto to zrobi. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o szóstą, ostatnią zapowiedź Winter Update'u 2024. Ogólnie na plus. Wiadomo, Cipsoft zawsze wychodzi tutaj z zapasem, z hamulcem ręcznym zaciągniętym, jeżeli chodzi o to, co nam dają, ale coś jeszcze się tutaj zmieni, to jest, no, dam sobie rękę uciąć, albo może lepiej nie, bo mi się przyda do huntów, ale myślę, że coś się zmieni. Myślę, że coś się zmieni i tak tego, jak to tutaj przeczytaliśmy, przedstawiłem wam to, no to na pewno coś tutaj jeszcze będzie pozmieniane. Ale ogólnie wydźwięk na plus, będzie co robić i osoby, które nie robiły tych charmów, tylko ogarnęły sobie charmy na jakieś tam ofensywne, powiedzmy, typu Zap, Freeze, Wound i tak dalej, Curse'y i nic więcej nie robili, nie zbierali charm pointów, no to następny rapid będzie dosyć ciekawy, <laughs> myślę, jak ci wszyscy ludzie ruszą na to, żeby te punkty zbierać. Jeżeli chodzi o moją aktualną sytuację z tymi charm pointami, no to charmy mam takie jak Adrenalina Burst, Dodge, Poison, Wound, Freeze, Zap, Curse, Enflame Parry, Divine Wrath, Low Blow. I to jest wszystko, nic więcej nie kupiłem i mam 10 tysięcy punktów do rozdania.
Plus wiadomo, coś tam jeszcze będzie można zrobić. Jeżeli w listopadzie będzie rapid, no to na pewno coś tam się ruszy, żeby iść do przodu w temacie i zaraz po aktualizacji coś tam upgrade'ować, kombinować, wiadomo. Ale sytuacja w moim przypadku nie jest tragiczna, sami przyznacie. 10 punktów to coś tam sobie na pewno wybiorę, coś tam sobie ulepszę i będziemy działać. Będziemy patrzeć, jak to tutaj wszystko działa i jak to poustawiać, żeby to miało najwięcej sensu. Chociaż myślę, że to kurde ten wymóg, że defensywny, ofensywny charm i pasywny, to tam nie ma za dużo możliwości, żeby kombinować. Fajnie jakby tego Vampire Embrace'a i Void Scala dali do pasywnych jednak, mimo wszystko, i wtedy mamy więcej możliwości, ale jest jak jest. Dostaliśmy taką wersję, może coś się jeszcze zmieni. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz. Jeżeli coś jest niejasne, to może w komentarzu dojdziemy do jakichś rezultatów. Jeżeli ktoś chce mnie wesprzeć, link do BuyCapitu jest w opisie. I do następnego. Strzałeczka, cześć, cześć, na razie.